Jesteśmy? Jesteśmy. Witam serdecznie, kochani. Jesteśmy po 20. odcinku, czyli już ponad połowa. Ze mną dzisiaj przystojniacy Mati i Dawid. Cześć chłopaki, jak się bawicie?
Cześć Karolinka.
<laughs> Jak się bawicie ze mną?
Znakomicie. <laughs> Najlepiej,
<laughs>
Bardzo dobrze.
najlepiej.
Cieszę się, że już jesteście uśmiechnięci, bo to odejście z programu na pewno nigdy nie jest takim szczęśliwym momentem. Właśnie, jak się czuliście, kiedy opuściliście Wyspę Miłości?
Kurczę, to była taka mieszanka uczuć, że naprawdę doszło to po jakimś czasie dopiero, chyba po wyjściu z willi, nie? Bo naprawdę, no ciężkie, ciężkie to było przeżycie.
Mhm. Czyli rozumiem, że chcielibyście zostać dłużej na Wyspie Miłości?
No, oczywiście, kto by nie chciał, nie?
No dobra, ale wracając do tego najpierw ostatniego momentu, powiedzcie mi, jak się poczuliście, kiedy Jay tak odważnie wszedł między was? Słucham, czy jesteście trochę na niego wściekli?
No, takie wrażenie było, co ty robisz, nie? Mówi, odejdź, sorry chłopaczki <laughs> i schodzimy, nie? A my takie wrażenie, że co jest grane, nie?
Jeszcze taki koń dwumetrowy, nie? <laughs> Masakra.
No to jest wysoki chłopak.
No.
No już my jesteśmy wysocy, tak wszedł między nas, patrzy do góry na mnie, <laughs> nie wiem, o co chodzi, nie?
No ale robi wrażenie.
No, ale w momencie jak wszedł, to już wiedziałem, że jest po nas. <laughs> Tak, tak, od razu.
Tak? A czemu tak myślałeś?
No, Ola lubi nowości. <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ola lubi.
Znaczy Ola może nie tyle, że lubi nowości, ale myślę, że czeka na tą swoją drugą połówkę, na tego jedynego. Jakoś tak nie mogła znaleźć i może znalazła.
No to na pewno. Bardzo prawdopodobne, bardzo prawdopodobne.
To się dopiero okaże. No ale wracając do Was, na razie zostawmy Olę. Ciebie, Mati, zostawiła
Agnieszka.
Agnieszka, a ciebie zostawiła Julia.
Julia.
No to najpierw zaczniemy od Julii. Czy jesteś zły na Julię, że tak się stało?
No jestem bardzo, no. To nie było, no jakby teraz tak wnioskuję, że to nie jest osoba szczera i po prostu szczeniackie takie zachowanie, bo myślałem, że obie strony inwestują w tą relację, a co się okazało, po prostu czuję się, no jakby mnie wystawiła po prostu Julia, nie?
Czyli...
Więc no zero konkretności z jej strony, po prostu nic nie wynikało z jej strony, że coś się zmieni. Po prostu jedna rozmowa z Kamilem zaważyła po prostu, co nastąpi dalej.
Nie mogła wcześniej powiedzieć, że coś było nie tak, nie?
Po prostu
Ale może ona sama nie wiedziała, bo może to było tak, że dopiero kiedy Kamil jej powiedział o tym, że coś tam jednak ma do niej, to może dopiero jej tak się zaświeciła ta lampka, że może jednak chciałaby spróbować. Wiecie, to jest jeszcze młoda dziewczyna, więc może to ją tłumaczy.
no niby spróbować, no ale wcześniej mówiła, że ona definitywnie nic nie czuje z Kamilem, więź jakąś czy przyszłość, po prostu jest skreślony, dla niej nie istnieje.
No właśnie.
I to mówiła wiele, jakby nie tylko mi, tylko reszcie jakby tutaj uczestnikom, no.
Wielokrotnie to powtarzała. Holenderów, nie?
Więc nieszczerość, no jest.
Czyli rozumiem, że jest jakiś żal.
Jest, no po prostu Niesmaczenie jest duże, nie?
No w moim mniemaniu to ona zrobiła trzeci raz to samo, za co została najpierw przez ciebie chyba skarcona, że tak podpowiem.
Nikogo nie karciłam, halo!
<laughs> No, nie no,
Nie została skarcona przeze mnie.
że jej to wytyknęłaś, nie?
A.
A później Dorota jej to samo wytyknęła, że jakby, że no nie jest szczerą osobą i że można się przejechać na tych ładnych oczkach, nie? No i wydaje mi się, że kolejna osoba się przejechała na tych ładnych oczkach.
Mhm. No zobaczymy, czy kolejna osoba się nie przejedzie.
Tak, tak.
Zobaczymy, jak to będzie z Kamilem, czy dadzą sobie kolejną szansę i czy coś z tego będzie. To już będziemy mogli oglądać w kolejnych odcinkach. Zobaczymy. Sama jestem ciekawa i myślę, że nasi widzowie również. Przykro mi, że tak się stało, bo twoim kosztem i przez to opuściłeś Wyspę Miłości, no ale niestety tak to w tym programie jest i w ogóle tak jest w życiu chyba czasami, że czasami się z kimś wiążemy, ale nagle się okazuje, że to nie to, albo ktoś nas zawiedzie, no to jest samo życie u nas na Wyspie Miłości.
Mm.
U was było trochę inaczej, Mati, bo wy z Agnieszką już sobie przed tą sytuacją, przed tym waszym ostatnim kręgiem ognia już wytłumaczyliście sobie, że nic między wami nie będzie i że to już jest koniec i to była taka wasza chyba wspólna decyzja.
Tak. Mieliśmy właśnie rozmowę, stwierdziliśmy razem, że to nie ma sensu, bo za bardzo się nasze charakterki ścierają. No i poszliśmy dalej szukać tej miłości, rozmawiając z innymi Islanderami. No najgorsze jest to, że mi się wydaje, że osoba, którą mógłbym pokochać, jest dalej w willi, no.
A o kim mówisz?
No, <laughs> mówię tutaj o pięknej, inteligentnej i szczerej osóbce, którą jest Beatka.
Chyba.
Oho, no to mamy surprise niezły, czyli Beatka ci wpadła w oko.
Tak, no ale przez te ostatnie wybory w tej grze
Nie zdążył mi dopiąć swego po prostu, no i tyle.
namieszałem trochę w emocjach, złe podjęte decyzje.
To czemu jak tak czułeś, bo rozumiem, że to już czułeś jakiś czas, nie atakowałeś w cudzysłowie? Czemu nie podbijałeś do Beatki?
Kurczę, no za długo się czaiłem. <laughs> Za długo się czaiłem.
Za długo chciał przeczesać jakby po prostu środowisko i no.
Tak, no i jakby czas, który mogłem poświęcić na to, żeby z nią porozmawiać po tej naszej ostatniej grze, to niestety musiałem poświęcić na aferkę z Agnieszką kolejną.
Mhm.
No unikałem tych dymów jak ognia cały czas, no i znalazłem się w centrum tego wszystkiego. No i tak to się skończyło.
Aż mi przykro tego słuchać.
No.
Kurczę, czyli zabrakło tak tyci, tyci czasu na Wyspie Miłości.
5 minut rozmowy, naprawdę, 5 minut rozmowy.
U mnie to samo by było, nie?
Zmarnowałem dwie szanse, żeby ją pocałować, trzeciej bym na pewno nie zmarnował. <laughs>
Mhm. A u ciebie z kim by było? Bo rozumiem, że coś usłyszałam.
No myślę, że z Agatą bym kontynuował rozmowę, bo w ten sam dzień rozmawiałem z nią i no, fajnie się rozmawiało i myślę, że no, po prostu czasu zabrakło, nie?
Aj, czyli jaki z tego morał?
No jaki?
Nie czaić się, tyle.
Nie czekać, tylko po prostu walczyć od
Po prostu z automatu wjeżdżaj.
Działać, tak, tak.
razu z automatu. Jak ktoś nam się podoba, kochani, to się nie zastanawiamy, tylko od razu podbijamy. I właśnie, czy to tyczy się tylko tego, że faceci mają podbijać do kobiet, czy kobiety też, jak podoba im się mężczyzna, powinny podbijać?
Mi się wydaje, że dziewczyny śmiało powinny też podbijać,
Też
No obie
jakby to
tak uważam.
strony, no.
nie jakby nie uwłacza według mnie, że kobiecie, że może porozmawiać normalnie z chłopakiem też i jakby pokazać mu, że jest nim zainteresowana.
Szczególnie, że jak się okazuje tutaj, to czasami was trzeba ośmielić.
<laughs> Jezus Maria, ja mam straszne problemy z tymi pierwszymi ruchami, zresztą było widać.
Dlaczego? No i dlaczego?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Wstydzisz się, krępujesz, a może boisz się, że dostaniesz kosza.
No chyba tak jest właśnie, że boję się tego odrzucenia, wiesz? Boję się tego odrzucenia, no.
Ale każdy się tego boi. Ale lepiej właśnie dostać chyba tego kosza, ale wiedzieć, że no nie pykło, niż teraz się zastanawiać, co by było gdyby. Hmm?
Mm.
No na pewno.
No to co, następnym razem bierzemy z tego lekcję i działamy.
<laughs> I atakujemy.
Tak?
<laughs> Tak jest.
Tak, to zapamiętujemy. A teraz, no tak, ja życzę Beacie jak najlepiej na Wyspie Miłości, ale gdybym tutaj tak koleżeńsko miała Ci powiedzieć, no to tak też troszeczkę Ci życzę w takim razie, żebyście mieli kiedyś okazję porozmawiać już po programie.
No mam nadzieję, wiesz, ja też tam życzę Hubertowi i Beatce jak najlepiej. No ale szczerze to tak w głębi serca mam nadzieję, że szybko wróci do Polski i będę mógł z nim porozmawiać, no.
Wiecie, o co chodzi. Nie życzymy źle Beacie, ale jak sami widzicie, tutaj Mati by chciał bardzo Beatkę poznać.
Beatka.
Piszcie nam w komentarzach, co myślicie o takiej parze. Mati z Beatką. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam by się podobała taka para. Ale wiesz, tak żeby Was pocieszyć, a propos Agaty, Beaty, jak się rymuje, to te pary też się tworzą po zakończeniu naszego programu, więc nic straconego.
Właśnie.
Wiecie, zrób jakąś imprezkę później, albo czekaj na lotnisku, albo coś <laughs> z kwiatami i kto wie, może coś się z tego urodzi.
<laughs> Tak.
Tego Wam życzę. Czyli morał taki, że zabrakło czasu. No tak, na wyspie ten czas płynie inaczej, prawda?
Mhm. Strasznie szybko, strasznie szybko się wszystko dzieje, kurczę, to co w jeden dzień się tam dzieje, to się dzieje w życiu przez miesiąc czasem nawet, tak mi się wydaje.
Strasznie, strasznie. Mm.
A myślicie, że czemu tak jest?
Tempo jest spore.
Dlatego, że nie ma tych telefonów, czy o co chodzi?
Jesteśmy do działania, co jest naprawdę bardzo fajne, można lepiej poznać siebie przede wszystkim, no i innych ludzi, nie?
Mhm. A które gry zabawy Wam się podobały najbardziej? Dlaczego to były te z całowaniem pewnie? <laughs>
No i jeśli chodzi o mnie, no to fajnie było na tej myjce. Myjnia.
Ojejku, ale jak to cudownie wyglądało, jak to obejrzycie, to będziecie po prostu, ha, to było takie hot.
Z tą gąbką latałem wszędzie, po prostu już nie wiedziałem, gdzie myć, nie te felgi, czy Wszystko po prostu co popadnie.
Ale było, naprawdę to wygląda hot, prawda? Było to naprawdę super, super się to oglądało. A tobie, która gra się najbardziej zabawa podobała?
Kurczę, mi chyba najbardziej siadła zabawa w ratownika. <laughs> Jak byłem ratownikiem, no.
Okej. To też
To było
<laughs> Miałem
było dobre.
dobre, no.
swoje 5 minut. <laughs>
To też było dobre, to też było bardzo fajne. Nie wiem, czy byliście, jak była ta gra, już nie pamiętam, policjantki i więźniowie? Byliście już wtedy?
Nie
Nie, nie
Nie,
byliśmy,
byliśmy, nie byliśmy.
byliście? Nie byliście
ale mieliśmy
Nie, nie byliśmy, nie byliśmy.
jeszcze.
okazję zobaczyć jeszcze, to było super.
Jezus, ten czas.
<laughs>
Tak, więc to było mega. Czego będzie wam brakowało z Wyspy Miłości? Najbardziej.
Na pewno towarzystwa, bo naprawdę było super towarzystwo, super ludzie. Poznałem bardzo interesujących ludzi, piękne kobiety. No i powiedzmy też ludzi, których raczej w przyszłości może bym nie chciał spotkać. <laughs>
Okej, ale jakieś przyjaźnie będą.
No jasne, jasne, na pewno będą, na pewno będą.
Tak.
Może się
Takie
Ziomeczkowanie.
jakieś tam...
przyjaźnie będą, myślę, no.
Wiesz, nie mieliśmy czasu, żeby wyjaśnić tych spin też, które były dzień wcześniej, także no, na pewno będzie o czym rozmawiać i będą sprawy do wyjaśnienia.
Na pewno, ja słuchajcie, z tego co wiem, po poprzednich wyspiątkach to oni żyją, nawet z pierwszego sezonu do dziś jeszcze żyją tymi dramami.
Wyjaśnimy wszystko.
Co niektórzy i...
No, jest sporo emocji, po prostu.
Nieźle.
I no sporo jest emocji, tak naprawdę, no.
Tak, karuzela emocji wręcz tam jest.
A jak się czuliście z kamerami?
Sporo.
Że tyle kamer wszędzie, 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 w łazience, w sypialni, w garderobie.
No, u mnie było, jeśli chodzi o mnie, no to takie 2 dni pierwsze były, tak, trochę byłem zmieszany i się skupiałem właśnie trochę, tak jakby zerkałem na kamery, ale później z dnia na dzień coraz lepiej było.
No dokładnie, te pierwsze 2 dni, tak jak Dawid mówi, były najgorsze. No ale kurczę, potem to już nawet nie zauważałem, jak mi ktoś wymieniał baterię w mikrofonie, <laughs> naprawdę.
Tak, tyle się rozmawiało z każdą osobą, że aż zapominało się, nie, że tu kamera jest gdzieś z boku.
Czyli się człowiek z tym oswaja. Po prostu, już po pewnym
Tak, tak, po prostu,
Dokładnie.
czasie już się nie pamięta.
po prostu.
Ja pamiętam, że kiedyś byłam w reality show, to było tak, że na początku się stresowałam tymi kamerami, a później na przykład były takie sytuacje, że chciałam, nie wiem, zmienić koszulkę, odwracałam się od ludzi, a nie zauważyłam, że stoję przodem do kamery.
Tak.
<laughs> Bo już po prostu ich nigdzie nie widziałam.
No, też tak bywa.
I to jest fajne. Żałujecie czegoś? Z programu?
Ja...
Poza tym, że nie poderwałeś Beatki od Agatki.
No to tak, na pewno tego żałuję. Żałuję też tego, że za długo jakby zwlekałem z jakimiś tam odważniejszymi ruchami, za dużo myślałem zamiast działać. No i też nie przebierałem w słowach. Zdarzało mi się nie przebierać w słowach. Na pewno Agnieszkę chciałbym też przeprosić za to, że wyraziłem w swoich emocjach się tak, a nie inaczej, no ale Wkurzała mnie, no. <laughs> To jest fakt. Myślę, że mogłem to ładniej ująć, no.
A po prostu się nie dobraliście. Po prostu się nie dobraliście.
<laughs> Tak, tak.
A ty, Dawid, czego żałujesz?
No nie tej szczerości ze strony Julii na pewno jakby no nie żałuję, że nie była szczera i w sumie to najbardziej, bo nic nie wynikało, no ale się potoczyło po prostu tak i tyle.
Ale warto wybaczać. Każdy popełnia błędy.
Nie no, <laughs> no nie wiem, jeśli chodzi o Julię, no to
Musisz to przegryźć chyba jeszcze. Ale czas leczy rany. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie, że kiedyś spotkacie się na jakimś soczku, pogadacie, zbijecie piątkę i będzie git. Za kogo trzymacie mocno?
Mam nadzieję, że tak będzie, no.
może tak być, może tak być.
<laughs> Za kogo trzymacie mocno kciuki?
Za kogo trzymamy kciuki?
Za Hubertem, myślę, że za Hubertem. Beatka właściwie <laughs> może się znaleźć, no.
Też, no. Takie mieszane uczucia.
Głównie no.
No i
Kto tam jeszcze jest?
Kto tam jeszcze jest? Już nie pamiętają, ledwo wyszli, już nie pamiętają.
Kto tam został? Kto tam został?
Nie no, za Martę na pewno też, bo na pewno no, bardzo spoko dziewczyna z niej jest. Z chłopaków. Za Matiego na pewno też, bo jest szczerym, fajnym chłopakiem też.
Za wszystkich trzymamy kciuki.
No wszystkich w sumie, tak. Niech każdy znajdzie swoją miłość, nie?
Niech się fajnie bawią na tej wyspie miłości, dokładnie. A czego wam mogę życzyć na koniec?
Nieopóźnionych lotów? <laughs>
To życzę nieopóźnionych lotów i życzę nieopóźnionych reakcji. Jeśli ktoś wam się podoba, żebyście działali po prostu i żebyście mieli tą odwagę podbijać do dziewczyn, bo nie ma na co czekać, słuchaj.
Myślę...
Tam, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta.
No
No i tak było.
W tym programie tak jest,
dokładnie, tak było.
<laughs> Tak jest właśnie.
jak zauważyliście. Więc trzeba
Tak jest.
Po czasie.
szybciutko, kuć żelazo póki gorąco. Jezus, tutaj teraz wszystkie przysłowia świata powiem. Dziękuję wam, kochani, wam, że byliście z nami, byliście super. Będziecie oglądać?
Jasne, że będziemy oglądać.
Jasne, jasne.
No to fajnie, myślę, że będziecie mieli niezłą zabawę. Zresztą spotkajcie się na piwko i wiecie, razem po
Jasne.
Tak.
kumpelsku i będzie fajnie, śmiesznie. A wam dziękuję, że z nami byliście jak zwykle i dziękuję, że nas oglądacie. I przypominam, codziennie o 21 w czwórce poza sobotami. I tutaj też widzimy się jeszcze pewnie nieraz. Dziękuję wam bardzo.
Zapraszamy.
Dzięki, zapraszamy.
Pa!